Cały postępowy świat obiegły słowa towarzysza Wiesława, który na spotkaniu z aktywem partyjnym powiedział: Nikt, a zwłaszcza polscy politycy, nie mogą twierdzić, że polska demokracja nie działa. Powiem więcej, jest dokładnie odwrotnie. Polska demokracja jest silna, stabilna i niezagrożona. Te szczere, proste słowa zostały powtórzone przez premierę Rządu Ludowego Ewę Kopacz.
Nikt, a zwłaszcza politycy, nie mogą twierdzić, że polska demokracja nie działa. Powiem więcej. Jest dokładnie odwrotnie. Polska demokracja jest silna, stabilna i niezagrożona.
Teraz masy robotnicze mogą spać spokojnie. By żyło się lepiej. By żyło się lepiej wszystkim.